Tak, chciałem serdecznie podziękować, że na zaproszenie nasze właśnie mamy tutaj media, rozpoczynamy taką krótką konferencję prasową. No i dziękujemy, że Państwo będziecie chcieli przekazać tę, tę myśl, właśnie ten, ten przekaz do właśnie mieszkańców Lubels, Lubel, Lublina, do wszystkich mieszkańców Lubelszczyzny, właśnie to hasło Droga Schumana do Europy. I tutaj właśnie myślę, że ono jest bardzo pojemne, bo chodzi o wspólnotę, prawda? Wspólnotę narodową, wspólnotę narodów Europy, prawda? Wspólnotę ojczyzn, żeby właśnie to miało taki wymiar, a nie superpaństwo, nie jakieś państwo zarządzanie, zarządzane centralnie, bo po prostu chcemy od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej, tak powiedział Jan Paweł drugi. I tutaj właśnie chyba ta tożsamość, prawda, szczególnie tutaj na Lubelszczyźnie, to ta tożsamość, tradycje, suwerenność, wolność, prawda, tak jak to podkreślał Schuman, y, są bardzo kluczowe i istotne, żebyśmy po prostu czuli się y, u siebie, czuli się y, no, mieszkańcami, gospodarzami swojego domu, ale też byli odpowiedzialni za kształtowanie Europy, za modelowanie Europy, bo tak jak Jan Paweł drugi powiedział i czcigodny sługa Boży Robert Schuman, <clears throat> że Polska jest potrzebna Europie, żeby właśnie tą swoją tradycję, swoje zdolności, kompetencje, umiejętności w dziedzinie ekonomii i gospodarki właśnie wykorzystywać i kształtować tą, można powiedzieć, wspólnotę narodów Europy.
O to chodzi również w tym dzisiejszym marszu, w tej defiladzie e, Droga Schumana do Europy. Unia Europejska po dziewiątego czerwca i w ogóle po wyborach czerwcowych tegorocznych we wszystkich krajach Unii Europejskiej albo wróci do korzeni, wróci na tory praworządności, na tory wolności, bo ona musi być przestrzenią wolności, albo zginie w jakichś lewackich otchłaniach i zamętach braku wolności słowa, a przy braku wolności słowa ginie wolność we wszystkich innych możliwych obszarach. Zresztą widzimy te wszystkie procesy Zielonego Ładu chociażby, które zabierają wolność nam również w mieście. Za chwilkę nie będzie można wyjechać samochodem z garażu, jeśli by wszystko, co w Zielonym Ładzie jest za, zaprogramowane, miało wejść w życie. Więc Robert Schuman to był jeden z tych trzech architektów wspólnot europejskich, który wiedział, że musi to być formuła pokoju, ale żeby to była formuła pokoju, to musi być oparta na pełnej wolności. Na pełnej wolności. Dlatego dziewiątego czerwca jest tak ważny w Polsce i te daty czerwcowe w Unii Europejskiej są tak bardzo ważne dla całej Europy, bo albo Unia wróci na tory praworządności, demokracji, wolności, na fundamenty Schumana, Adenauera, de Gasperi, albo jej nie będzie w perspektywie następnych kilkunastu lat i to będzie wielki cios i ból dla nas wszystkich.
Dziękujemy. Tutaj